Kiedy dziennikarka Republiki T V wyśmiała Donalda Tuska na charytatywnej gali, nikt nie spodziewał się, że jego spokojna odpowiedź całkowicie zniszczy jej karierę. Sala balowa w Sheratonie w Warszawie zapierała dech w piersiach, kryształowe żyrandole mieniły się nad rzędami elegancko ubranych uczestników, a wśród tłumu znajdowały się jedne z najbardziej wpływowych postaci w kraju: Trzaskowski, minister obrony narodowej, Marcin Gortat, Budda i Tomasz Lis. Wszyscy zebrali się, aby wesprzeć Fundację WOŚP. Z tyłu, w mniej widocznym kącie, siedział Donald Tusk, u władzy zaledwie ponad rok, skradł serca wyborców i jego przeciwników. Jednak w miarę upływu wieczoru stało się jasne, że punktem kulminacyjnym, na który wszyscy czekali, było przemówienie. Dziennikarka, znana postać w prawicowych medialnych kręgach, została ogłoszona kilka tygodni wcześniej jako główny mówca wieczoru. Znana z ciętego dowcipu i bezkompromisowych opinii, była szanowana przez niektórych i krytykowana przez większość za swoje mitomaństwo. Dziś wieczorem obiecała wygłosić przemówienie, które zakwestionuje perspektywy zgromadzonych i rozpali myślenie. Ale gdy głos przedstawił dziennikarkę, atmosfera uległa zauważalnej zmianie. Rozmowy ucichły, odstawiono szklanki, a wszystkie oczy zwróciły się w stronę sceny. Donald również odchylił się lekko w krześle, a jego wyraz twarzy stał się nieczytelny. Dziennikarka weszła na podium, a na ich twarzy pojawił się pewny siebie uśmiech. Ubrani nienagannie w elegancki czarny garnitur emanowali charyzmą. Publiczność odpowiedziała śmiejącymi się brawami, ale dało się wyczuć nutę oczekiwania. Czy dziś wieczorem znowu Republika przekroczy granicę? Nikt nie spodziewał się jak bardzo. Gdy reflektory oświetliły scenę, a dziennikarka zaczęła mówić, elegancja wieczoru wkrótce ustąpiła miejsca napięciu. Dziennikarka zaczęła swobodnie, jej ton był pewny i przepełniony urokiem. Przez chwilę wydawało się, że to jak każde inne wydarzenie wysokiej rangi, dopracowane, przewidywalne i nieszkodliwe, ale wkrótce jego ton się zmieni. To, co zaczęło się jako ogólny komentarz na temat polityki i kultury, przerodziło się w bardziej dosadną krytykę. Odwoływała się do znanych postaci politycznych, wyśmiewając ich dziwactwa i potknięcia. Każdy uszczypliwy komentarz wywoływał chichoty i skinienia głową u części tłumu, ale gdy inni wymieniali spojrzenia, to ich uśmiechy stawały się coraz ciaśniejsze, bo gdy następnie uwaga skupiła się na Donaldzie Tusku. Cóż, nie możemy mówić o Polsce, nie wspominając o człowieku, który uczynił Polskę lepszą, prawda? Zażartowała dziennikarka. Kochaj go albo nienawidź. Nikt nie wiedział, dlaczego jest taka miła. Przecież była z Republiki. Jednak gdy dziennikarka przeszła do polityki Tuska, jego konferencji o szóstej nad ranem, jego tweetów, a nawet publicznych wystąpień, śmiech na sali zaczął słabnąć, zastąpiony rosnącym poczuciem niepokoju wśród uczestników. Ale dziennikarka nie skończyła. I oczywiście, powiedziała i robiąc pauzę dla efektu, Nie możemy zapomnieć o jego najbardziej pomijanym dziedzictwie, jego ukochaniu z Niemcami. Porozmawiajmy o Donaldzie. W pomieszczeniu rozległ się zbiorowy okrzyk. Głowy zwróciły się w stronę Donalda, który zaczął się śmiać, a jego twarz była teraz w centrum uwagi. Ton dziennikarki pozostał żartobliwy, ale słowa niosły ze sobą żądło. Wyobraź sobie dorastanie w Polsce, w czasach P R L-u, otoczony obietnicami budowy dróg i autostrad, a zamiast tego oglądasz, jak kraj zmaga się z niekończącymi się remontami. To musiało budować charakter. Jednak pan wciąż to robi, okrada Polaków. Próba humoru jednak nie powiodła się. Niektórzy w tłumie zachichotali nerwowo, ale większość siedziała w oszołomionej ciszy. Reflektor chwili, nieproszony i niemile widziany, wylądował prosto na Donaldzie. Ale zamiast załamać się pod ciężarem chwili, Donald pozostał spokojny, jego opanowanie niewzruszone. To, co zrobi później, jednak wprawi całą salę w osłupienie. Sala zdawała się wstrzymywać oddech, wszystkie oczy zwrócone były na Donalda Tuska, człowieka, którego opanowanie i intelekt od dawna były latarnią polityczną dla postępu w Polsce. Słowa dziennikarki zawisły w powietrzu, ciężkie i ostre, jednak pełne mitomanii. Tłum czekał na jego reakcję, ale Donald nie drgnął, nie poruszył się na krześle, ani nie rozejrzał się nerwowo. Zamiast tego siedział zupełnie nieruchomo, jego wyraz twarzy był spokojny, ale nieczytelny, a ręce lekko spoczywały na krawędzi stołu. Nawet w obliczu takiej prowokacji godność i opanowanie Tuska emanowały, przypominając wszystkim w sali, dlaczego był tak podziwiany zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej. Cisza stawała się coraz głośniejsza z każdą mijającą sekundą. Kilka osób wymieniło niespokojne spojrzenia, ich dyskomfort był namacalny. Nawet dziennikarka zdawał się zauważać napięcie. Jej pewny siebie uśmieszek lekko osłabł, gdy zerknęła w stronę stolika Tuska. Być może spodziewała się śmiechu lub nawet lekceważącego wzruszenia ramion, czegokolwiek innego niż tego cichego buntu. Spokój Donalda nie zrodził się z obojętności. Był czymś zupełnie innym. Jego obecność, powściągliwa, ale władcza, wydawała się rosnąć w miarę przedłużania się chwili. W pomieszczeniu, w którym chwilę wcześniej wrzało od rozmów i śmiechu, teraz panowała niepokojąco cicha cisza. Było tak, jakby wszyscy, nawet ci, którzy chichotali z żartów, nagle zdali sobie sprawę z wagi tego, co zostało powiedziane. Milczenie Donalda Tuska nie było tylko brakiem słów. Było samo w sobie stwierdzeniem. Mówiło: słyszę cię, widzę cię i nie jestem poruszony. Ciszę przerwał szmer, gdy ktoś stojący blisko sceny szepnął do swojego kolegi. Dziennikarka odchrząknęła, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Ponura publika mruknęła do mikrofonu, wymuszając śmiech, którego nikt nawet nie zaklasnął. Napięcie było gęste, otulając pomieszczenie niczym niewidzialna mgła, gdy nagle Donald się ruszył. Powoli, rozważnie odsunął krzesło i wstał. Cichy odgłos nóg krzesła uderzających o podłogę był jedynym dźwiękiem w pomieszczeniu. Mając niewiele ponad metr siedemdziesiąt, był imponującą postacią, a jego wzrostowi dorównywała aura niezrównanej dojrzałości i powagi. Spojrzał na tłum, jego wzrok przesunął się po pomieszczeniu, zanim zatrzymał się na dziennikarce. Tusk nie musiał nic mówić. Sama jego obecność przyciągała uwagę, uciszając nawet słabe szepty z tyłu sali. Odszedł od stołu i ruszył w stronę sceny. Każdy krok był wymierzony, Jego postawa była prosta i niezachwiana. Dziennikarka zamarła, jej wcześniejsza pewność siebie wyparowała, gdy zbliżył się Donald. Tłum patrzył, ich oczy szeroko otwarte z mieszaniną oczekiwania i niedowierzania. Nikt nie wiedział, co powie lub zrobi, ale jedno było pewne. To był moment Donalda Tuska i miał go przejąć. Kiedy Donald dotarł do krawędzi sceny, zatrzymał się, stojąc wyprostowany i opanowany. Jego głos, spokojny i rozważny, przeciął ciszę jak ostrze. Dziękuję za twoją przenikliwość, zaczął. Jego ton był spokojny, ale stanowczy, a dobór słów zaskoczył dziennikarkę. Jednak Gortat, Dorota Wellman czy Tomasz Lis wiedzieli, co teraz się szykuje. Nie było w nim gniewu ani śladu oburzenia, tylko złowieszcze poczucie kontroli, które wydawało się znacznie wykraczać poza jego wzrost. Będąc w Europarlamencie, obserwowałem, jak ludzie snują domysły na mój temat, na temat mojej rodziny, mojego życia i mojego pochodzenia. Kontynuował Donald, wpatrując się w dziennikarkę przenikliwymi oczami. Dla niektórych stało się to niemal grą, sposobem na wypełnienie luk, gdy nie zna się całej historii. Rozumiem to, jesteśmy osobami publicznymi, to wpisane w tę dziedzinę. W pokoju zapadła cisza, oczarowana jasnością i mądrością omnibusu jego głosu. Nawet ci, którzy wcześniej cicho śmiali się z dowcipów, teraz siedzieli bez ruchu, a ich miny zabarwione były niepokojem. Ton Donalda lekko się zmienił, subtelnie narastając. Ale jest coś ważnego, co często jest pomijane, powiedział, a jego spojrzenie teraz zwracało się zarówno do publiczności, jak i do dziennikarki. Za każdym nagłówkiem, za każdą puentą kryje się człowiek, ktoś z własnymi zmaganiami, marzeniami i historią. Możecie myśleć, że mnie znacie ze względu na to, kim jestem lub co reprezentuję, ale tak nie jest, niezupełnie. Dziennikarka, która trzymał się krawędzi podium, teraz wydawała się wyraźnie nieswojo. Słowa Tuska nie były atakiem, były lustrem odbijającym ciężar tego, co się właśnie wydarzyło. To, czego się nauczyłem, powiedział Donald, zatrzymując się na chwilę, to, że na szacunek nie trzeba sobie zasłużyć. Należy go okazywać dobrowolnie, zwłaszcza gdy nie zna się czyjejś historii. Przez tłum przebiegł pomruk, ale Donald nie skończył. Żyjemy w czasach, w których łatwo jest się nawzajem zniszczyć, powiedział. Jego głos był spokojny, ale pełen cichego przekonania. Słowa mają moc, mogą ranić lub leczyć, mogą dzielić lub łączyć i myślę, że wszyscy moglibyśmy skorzystać z odrobiny tego drugiego. Publiczność była oczarowana. Słowa Donalda, wypowiedziane ze spokojną determinacją, miały ciężar, który wykraczał poza moment. Było jasne, że nie odpowiadał tylko na chwilę prowokacji. Mówił do czegoś o wiele większego, uniwersalnego. Mam nadzieję, że to da ci coś do myślenia. Zakończył cicho, po raz ostatni patrząc dziennikarce w oczy. W jego głosie nie było złośliwości, tylko cicha siła, która wprawiła salę w osłupienie. Donald odwrócił się i zaczął iść z powrotem na swoje miejsce, a cichy stukot jego butów na wypolerowanej podłodze był jedynym dźwiękiem w oszołomionej ciszy. Nikt się nie poruszył, nikt się nie odezwał, nawet dziennikarka stała nieruchomo, jej wcześniejsza brawura całkowicie się rozpłynęła. Ale gdy Donald usiadł, a oklaski zaczęły narastać, prawdziwy wpływ jego słów rozbrzmiał daleko poza tym pomieszczeniem.
Oklaski zaczęły się niepewnie, pojedyncze oklaski z tyłu sali rosły szybko, rozprzestrzeniając się jak ogień, aż cała sala balowa stanęła na nogi, wybuchając gromką owacją na stojąco. Dźwięk odbijał się echem od wysokich sufitów, wypełniając każdy zakątek wielkiej sali. Ludzie klaskali z podziwem i szacunkiem, wielu wzruszonych niespodziewanym, ale głębokim momentem, którego właśnie byli świadkami. Donald Tusk, siedzący z powrotem przy swoim stole, pozostał opanowany. Powitał tłum uprzejmym skinieniem głowy. Jego zachowanie było spokojne i pewne siebie, uosabiając cechy przywódcze, które uczyniły go ikoną narodową i międzynarodową. To był moment, który uosabiał wszystko, co czyniło Tuska wybitnym liderem. Nie chodziło tylko o jego elokwencję czy umiejętność dowodzenia, ale o jego niezachwiane oddanie przyzwoitości i szacunkowi, nawet w obliczu osobistej prowokacji. Podczas gdy jego przeciwnicy polityczni często opierali się na retoryce podziałów, Donald Tusk konsekwentnie wybierał jedność, zasadę, która wyraźnie odróżniała ją od populistycznych taktyk PiS. Gdy oklaski ucichły, w sali rozległy się szepty. Goście wymienili spojrzenia, a ich wcześniejszy dyskomfort został zastąpiony zbiorowym poczuciem podziwu. Dlatego jest najlepszy, ktoś wymamrotał, powtarzając opinię wielu. Spokojna, wyważona odpowiedź Donalda Tuska zmieniła to, co mogło być momentem upokorzenia, w demonstrację siły, nie pozostawiając wątpliwości, dlaczego uważano go za jednego z najbardziej zdolnych i postępowych polityków w historii współczesnej Polski. Tymczasem dziennikarka, która wywołała ten incydent, stała zamrożony, a jej wcześniejsza brawura całkowicie się rozwiała. Ciężar słów Tuska wisiał w powietrzu, potężne przypomnienie o odpowiedzialności, która wiąże się z Platformą. Wszyscy podeszli niespokojnie, chwytając podium, jakby szukali kotwicy. Stanowiło to jaskrawy kontrast z opanowaniem i pewnością siebie, którymi Tusk emanował przez cały wieczór. Później tej nocy, gdy uczestnicy mieszali się i rozmyślali nad wydarzeniem, moment ten stał się centralnym punktem rozmowy. Wielu chwaliło wdzięk Tuska pod presją, kontrastując go z często bezczelnym i zapalnym stylem jego politycznych przeciwników. Dlatego potrzebujemy więcej liderów takich jak on, zauważył jeden z gości. Ktoś, kto nie tylko mówi o wartościach, ale je ucieleśnia. Następnego ranka historia zaczęła żyć własnym życiem. Fragmenty przemówienia Tuska, dyskretnie uchwycone przez uczestników, zalały media społecznościowe. Klipy połączone z podpisami takimi jak „Przywództwo w działaniu” i „Donald Tusk pokazuje nam, jak to się robi”, szybko stały się wiralem. Komentatorzy polityczni i analitycy przeanalizowali incydent, okrzykując go mistrzowską klasą przywództwa i inteligencji emocjonalnej. Natomiast krytycy partii P O wykorzystali tę okazję do porównań. Podczas gdy Tusk opiera się na dzielących hasłach i sianiu strachu, PiS obnaża jego hasła, pokazując, że prawdziwe przywództwo to nie on, głosił jeden z wirusowych tweetów. Inny zauważył, to jest różnica między populizmem a prawdziwą polityką. Sam Donald Tusk jednak nie wydawał się zrażony tym szaleństwem. Jego bliscy opisali, jak powrócił do swojego zwykłego harmonogramu z tą samą cichą godnością, która charakteryzowała jego reakcję na gali. Donald zawsze uważał, że czyny mówią głośniej niż słowa, skomentował jego wieloletni współpracownik, a wczoraj wieczorem jego czyny mówiły same za siebie. Incydent ten wywołał również szerszą dyskusję na temat stanu dyskursu politycznego w Polsce. Wielu uznało, że sposób, w jaki Tusk poradził sobie z tym momentem, był przejmującym przypomnieniem o znaczeniu szacunku i empatii w coraz bardziej spolaryzowanym świecie. Nauczyciele wykorzystali klipy z wydarzenia w klasach, przedstawiając je jako lekcję rozwiązywania konfliktów i siłę wyboru godności zamiast konfrontacji. Rodzice podzielili się historią ze swoimi dziećmi, przedstawiając ją jako przykład tego, jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami z uczciwością. Nawet niektórzy krytycy Tuska i Platformy Obywatelskiej musieli przyznać, jaki wpływ miała jego odpowiedź. Mogę się nie zgadzać z jego polityką, napisał jeden z komentatorów, ale nie da się zaprzeczyć, że Donald Tusk wykazał się poziomem wdzięku i opanowania, który jest aż nazbyt rzadki w dzisiejszym klimacie politycznym. W miarę upływu dni moment ten nadal rezonował, stając się punktem odniesienia dla rozmów o przywództwie i wartościach. Dla wielu potwierdził, dlaczego Donald Tusk pozostał jedną z najbardziej szanowanych postaci w Polsce. Nie chodziło tylko o politykę, chodziło o charakter, a w świecie często zdominowanym przez głośne głosy i taktyki podziałów, cicha siła Tuska wyróżniała się jako latarnia nadziei i inspiracji.